Dzisiaj mam nową nowinkę. A wiecie jaką? Że mi działa już drugi głośnik, a wiecie jak? A także mi kolega Bartek dorobił kabel. Znaczy dolutował. Byłem u niego nawet. Odkręcaliśmy, dobieraliśmy kabel. I wybraliśmy taki po tym, jak, jak to się nazywało? Po, po R C A takim złączu. I tam wyjęliśmy. Bartek to w ogóle wszystko tam robił. Ja mu opowiadałem o tym głośniku, że coś tam. Gadaliśmy jeszcze ze sobą. I tam wziąłem. I okazuje się, że bo to jest ten z, z przedłużonym kablem, znaczy jest ten z dorobionym kablem dłuższym, a ten to jest ten, ten co grał u mnie dłużej. Pa, i patrzcie teraz ten.
I don't know 'cause I'm lost in your eyes.
Ten dorobiony. A to jest ten mój.
I
A ten to był mój, ale ten, ten ma kabel pełny. Oryginalny, a ten ma kawałek oryginalny, a resztę dorobiony.
I'm so weak 'cause I can't get enough. You say that you love me.
I tyle chyba.